Runda E F T, układ trawienny, runda na uspokojenie układu pokarmowego, bardzo pomocna w występowaniu biegunki, grypy żołądkowej, problemów z jelitami. Bok ręki, punkt karate. Mimo że mam te problemy z żołądkiem i brzuchem, może to grypa żołądkowa, może stres i napięcie. Czuję się naprawdę źle. Ciągle coś mi się dzieje. Jest mi niedobrze. To zauważam, że dzieje się to wtedy, gdy muszę podjąć jakieś decyzje. To mnie stresuje i czuję dyskomfort. I zaczynają się te wszystkie sensacje w brzuchu. To i tak akceptuję siebie i wszystko to, co się dzieje. Mimo że jest we mnie dużo zwątpienia, a kiedy wątpię, coś dzieje się z moim ciałem. Kiedy czuję stres, układ trawienny wariuje. Mam biegunkę i czuję się bezradna. Czuję, że tracę kontrolę. To i tak akceptuję siebie i wszystko to, co czuję. Mimo że brak mi poczucia bezpieczeństwa i chcę, żeby to wszystko się skończyło. I moje jelita dlatego się spinają. Dlatego pojawiają się w nich skurcze. A ja czuję, że zwariuję, że tego nie wytrzymam. Czuję się niepewnie i bardzo niespokojnie. To i tak akceptuję siebie w tym wszystkim, co teraz czuję.
Brew. Ten chaos w moim brzuchu i żołądku. Bok oka. To uczucie niepokoju w moich jelitach, kiedy ja czuję się niepewnie. Pod okiem tracę kontrolę nad swoim ciałem. Pod nosem i jeszcze bardziej się wtedy boję. Broda. Nie wiem, co się dzieje. Obojczyk i to mnie przeraża. Pod pachą moje jelita wtedy wariują. Czubek głowy. Mam dość tego biegania do łazienki. Brew. Mam dość tego braku sił. Bok oka. Mam dość tego, że moje emocje wpływają na mój brzuch. Pod okiem. Mam w sobie dużo napięcia i lęku. Pod nosem. Szczególnie, gdy muszę samodzielnie. Broda. Podjąć jakieś ważne decyzje. Obojczyk. To mnie stresuje i niepokoi. Pod pachą. Co jeśli decyzje będą złe? Czubek głowy. Tak jak zdarzało mi się w przeszłości. Brew. A co jeśli mimo tego? Bok oka. Moje jelita i żołądek mogą czuć się bezpiecznie. Pod okiem. Co jeśli? Pod nosem. Mimo tego mogę poczuć się pewnie. Broda. Uwolnić już ze swojego ciała. Obojczyk. To uczucie niespokojnie. Pod pachą uwalniam lęk przed utratą kontroli. Czubek głowy. Uwalniam to przekonanie, że tracę kontrolę nad swoim ciałem. Brew. W swoim ciele mogę czuć się bezpiecznie. Bok oka.
Mogę uwolnić to zwątpienie. Pod okiem. Mogę oddychać i uspokoić oddechem. Pod nosem. Mój układ trawienny. Broda. Uwalniam ten lęk i niepokój. Obojczyk. W każdej komórce mojego ciała. Pod pachą. Czuję się coraz pewniej. Czubek głowy. Czuję się coraz bezpieczniej. Brew. Oddycham spokojnie. Bok oka. Mam zaufanie do siebie. Pod okiem. Mam zaufanie do mojego ciała. Pod nosem. Jest we mnie spokój. Broda. Już się nie boję. Obojczyk. Już mnie to nie przeraża. Pod pachą. Każda komórka w moich jelitach regeneruje się, uzdrawia. Czubek głowy, bo ja czuję się bezpiecznie, pewnie i spokojnie.